Ten nie strzelał.
Ty, a czekaj, on tak, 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 nie?
Nie, no, posiadanie tego broń.
Jak powiedziałem, że ci drzwi nie zamknął.
Ten strzelał z długiej.
Oddaję oczywiście wszystkie przedmioty do D O C, wzywam D O C, oczywiście mojej resocjalizacji obywatelu.
Pewnie. No wiem.
Weź ty, człowieku, się zwolnij, bo
Strzelałem, ale nie...
Ty, właśnie. Ja pierdolę, kadet mnie wysłał do więzienia.
To ja wiesz, ja, ja moje biznesy opieram na tym, żeby kurwa jego mać wyjebało mi pierdoloną grę. Już kurwa drugi raz dzisiaj.
<clears throat> Nie przejmuj się.
Aha.
Nic się nie stało.
Dobra.
Zaopiekuję się forką.
Dobra.
Wiesz? Nie wiemy, czy w środku coś jest. My tylko chcemy odbarykadować. Bo chcieliśmy sprawdzić w środku, ze względu na to, że właśnie Karakara e, jeździła tutaj i Biały Sułtan.
O,
Co, jedziemy stąd?
Tak, jedziemy stąd.
Czemu tak?
Bo tak, jedziemy stąd. Chodź.
E, info, mówię, inf nie mamy info, że ktoś jest w środku. My tutaj krążyliśmy, co nie? Nie! My tutaj krążyliśmy i biała karakara z białym sułtanem krążyli się koło zbrojowni, co nie? Eee, I ze względu na to my z Hajnelem się schowaliśmy tam naprzeciwko zbrojowni.
Żyję, żyję. I mówisz, że Montes, ta prójdupa prawnicza tu przyjechała. Pewnie znowu będziesz szukać pieniędzy.
Szef go zna?
No może powiedzieć, że go kojarzę, znam go. Taki kurwa lopezik, kurwa, wszystko mu wychodzi, przystojniacha, dziwki mu skaczą na kutasie. Dobra, muszę kończyć, mam tu do gotowania coś. Pierdolony Montes.
Są jakieś inne autka na serwerze oprócz
Dymy.
Myją ten
Bo zapomniałem y, y, portfela, bo położyłem go na tym. Daj mi, daj mi sekundkę.
Jasne, jasne, tylko czekaj, bo tam jest zamknięte.
Aha.
Otwieram.
Zamknij mordę, kurwa.
Że nie mam problemu, musimy jechać do schroniska, ja kocham pieski i kotki i w ogóle, więc jakby...
Dobra.
Ta,
No dobra, dobra. Nara.
Bo jak ja się ścigałem w pięć osób, pamiętacie widzowie, no to było super. osiem powodują takie... Wow. O kurwa, dobra. Na dzisiaj kończę streama chyba. Kurwa! Kurwa, zamieniam się w pierdolonego pelca!
dziesięć dwadzieścia, komenda, kierunek Los Santos Customs chyba to jest, albo chuj wie, Tony
Ja tą Jurkę to rozjadę, kurwa. Jak ona zrezygnuje z policji, kurwa.
Na miejscu strzelaniny dwóch rannych, niech tam się jedna jednostka uda w celu udzielenia wsparcia i pomocy.
Hejka! Dzięki za czwarty miesiąc, hejka.
To, e, stary, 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 stary,
Kanał buzowy, kanał buzowy.
Chyba że chcesz, szefu, się z nami przyjechać na gotowanie.
Co?
No na gotowanie, pichcenie.
Nie, na razie nie mogę zwracać na siebie uwagi. Psiarskie powiedziały, że jak jeszcze raz coś odpierdolę, to z automatu lecę do kicia. Za to, że dwa razy już odpierdalałem i uciekałem. Więc jestem na wianuszku i pewnie puścili za mnie jakieś ogony i pewnie wydupcą mi teraz gierkę, bo zalagowała jak skurwysyn.
<laughs>
Zajebiście.
Zlagowało go?
Myślałem, że na dwadzieścia koła tego hosta to mogłem kurwa tymi skrzynkami kręcić.
I co on gada? Co?
No co się stało? Halo?
Wszystko okej, szefie?
Ty mnie słyszysz?
No, słyszę.
Nie, patrz na to.
Patrz na to. Patrz. Będę się nagłaszał na internecie.
Ej, cholera. No dobra.
Jasne, no zawijam.
Dobra, no dzięki, siemano.
A, a co tu łobuzie robisz? W moim wozie? O ty!
Panie?
Halo, co się stało?
Panie!
E, muszę jechać za chwilę, muszę coś załatwić.
Panie. Panie, a jeszcze jeden raz to samo.
Wiem, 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 do widzenia! Może wiatrak se ustawię? Będzie jeszcze mi wie... Oh, fuck! A! A!
Aha, fuck, mój łeb, kurwa, gdzie mój motor? Aha, pierwsza gleba. Ah, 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 fuck. Ah, fuck, kurwa. Ała!